Sama rozumiesz. Jestem Bogiem!
Zeus zostawia Herę na Olimpie i udaje się incognito na wakacje. Na jednej z wysp czeka na niego nowa namiętność – Eluwina. Zazdrosna i wzburzona Hera zaprasza do swojej letniej rezydencji Afrodytę, Atenę i Eris. Walka o władzę.
Od początku wszechświata ziemią rządzą mężczyźni. Właściwie dlaczego?
Czysto praktycznie. Dlaczego kobiety miałyby odwalać tę brudną robotę?
A nie robią tego? Cokolwiek by się stało, to wszystko wina mściwych kobiet.
Właśnie. Całe życie tylko słyszę, że muszę zrobić to i tamto, że jestem tylko po to, aby służyć Bogom. Dajcie spokój, dziewczyny. Pora na nowe rządy.
A tak zupełnie szczerze. Chce wam się? Z tym będzie tak dużo roboty.
Naprawdę? To jest tylko jeden argument przeciw?
Nie jedyny. Zresztą jak miałybyśmy to zrobić? Bogowie, a zwłaszcza Zeus, będą przeciw.
Kiedyś Hades na kolacji poruszył ten temat. Jemu też nie podoba się sposób, w jaki rządzi Zeus.
Miałam też okazję rozmawiać z Posejdonem. Jego zdanie jest podobne.
To nie jest przypadek. One nie istnieją w naszym świecie. Zeus od zawsze był kretynem. Nie doceniał tego, co miał. Zawsze pragnął więcej i więcej. Zresztą same o tym wiecie.
Troszkę się unosisz, nie sądzisz?
Ja? Nigdy w życiu. Jestem przekonana, że przynajmniej połowa z nas ma takie samo zdanie, co ja.
Więcej niż połowa.
To na co czekacie? Ile można słuchać rozkazów kogoś, kto nie szanuje żadnej z nas?
Tylko trzeba podejść na spokojnie. Jeżeli będziemy działać gwałtownie, tylko go rozgniewamy.
Niestety, masz rację. Musimy podejść do tego ostrożnie.
Myślę, że możemy poszukać sobie sojuszników.
Zeus zaczyna coś przeczuwać, ale obecność Eluwiny osłabia jego czujność. Olimp przestaje go interesować.
Hera zaprasza na naradę Posejdona i Hadesa. Wobec nieobecności Afrodyty, która najwyraźniej nie chce wspierać swojej rywalki Hery, inicjatywę przejmuje Eris. Hera długo opowiada o tym, jakie nieszczęścia spadają na świat pod nieobecność Zeusa.
I co mamy zrobić?
Ależ ty głupi, Posejdonie. Potrzebujemy nowego władcy. A jak widzicie, mężczyzna nie sprawdza się w tej roli.
Zawsze możemy spróbować innego mężczyzny na tym stanowisku.
Mówię poważnie. Dlaczego nie spróbować czegoś nowego? Kobiety na tronie. Świat wyglądałby o wiele lepiej. Diamenty, korony.
Obecny król raczej nie słucha nikogo więcej oprócz siebie i swoich pochlebców.
No i nas! Jesteśmy zawsze do dyspozycji, tylko nie każdy to docenia.
Więc postanowione! Hera zajmuje miejsce Zeusa.
Teraz wszyscy powitajcie Herę i jej małżonka Zeusa. Oddajcie pokłon i służcie wiernie waszej królowej.
Chyba nie jest aż tak źle, prawda?
I stało się. Oszołomiony wakacjami Zeus zgadza się na ustępstwa. Hera zajmuje jego miejsce. Jednak Zeus nie traktuje tego poważnie. Hades, Posejdon i Ares jak zwykle spotykają się w Hadesie. Tym razem pojawia się też sfrustrowany Zeus.
Kobieta nie może rządzić!
Zbudź mi Cerbusia, to sam go będziesz usypiał. Moja kraina, moje zasady.
Dlaczego wy na to pozwoliliście?
Właściwie, dlaczego przeszkadza ci to tak bardzo?
Uważam, że jest naprawdę dobrą królową. Śmiertelnicy przestali walczyć. To naprawdę dobry znak. Kochają jej dobroć.
I co z tego? One pozwalają sobie na zbyt wiele. Kobiety nie mogą wygrywać, nie mogą rządzić. One nic nie mogą.
Jesteś staroświecki. Naprawdę, ona wie, jak rządzić. Przecież jej pomagasz. Nie odsunęła cię od władzy, po prostu zaczęła pokazywać, że ma własne zdanie.
Zdanie, które naprawdę jest często słuszne. Ma w sobie to ciepło, którego tobie niestety brakuje. Ludzie czasami potrzebują łaski, dobroci wypływającej od nas. Zresztą, jak chciałbyś to zmienić? Ona nie odda korony, jest uparta jak ty.
Zobaczymy, jak szybko one się poddadzą. Tylko my jesteśmy wygrani. One są tylko do czyszczenia butów i nóg. I do budzenia dzieci!
Co on znowu wymyślił?
Podpisz jeszcze to!
Co to, kolejna prośba o urodzaj?
Nie twoja sprawa! Po prostu to podpisz!
Pozwolenie na rozpętanie wojny trojańskiej. Oszalałeś, Zeusie? Skażesz na śmierć niewinnych ludzi!
Co ci do tego? Ty masz tylko podpisywać te papiery! Ty nie masz żadnej władzy, ja tu rządzę!
Jesteś bezwzględnym zabójcą, nie rozumiesz tego?
Ja mogę karać i ratować życie ludzi, a ty nie możesz! Tylko ja!
I co z tego? Pragnę przypomnieć, że teraz ja jestem królową, a nie ty.
Od kiedy?
Od dwóch dni.
Zeus realizuje swój nowy plan i sięga po wypróbowane metody działania. Ukradkiem wchodzi do rezydencji Hery.
Eris, wyłaź! Wiem, że tam jesteś.
To nie moje, przysięgam!
Dosyć!
Co tu się wydarzyło? Kto, kto to zrobił?
Ty to zrobiłeś. Chciałeś mnie wrobić.
Ja? Wypraszam sobie. To tylko mały prezent dla dziewczyn. W czym ty problem widzisz?
Skupmy się na tym, co wybuchło.
Ale co? Meteoryt, który wrzuciłaś pod wpływem swojej złości.
Napraw to, zgodzę się na wszystko.
Może się zgodzisz, ale co ja z tego będę miał?
Zostaniesz królem.
Dobrze, uczynię to. Już naprawione. Przejdźmy do konkretów.
Oszołomiona Eris wie, że teraz warto przypodobać się Zeusowi.
Teraz wszyscy powitajcie Zeusa.